Noc. Mały Kamil leży w łóżku, ekran telewizora migocze. Rodzice śpią, a on znalazł coś dziwnego. Starą kreskówkę o klaunie Bobbl. Bobbl uśmiecha się szeroko i mówi dziwne rzeczy. Ale Kamil nie rozumie. Po chwili obraz faluje, a klaun zwraca się prosto do niego. Witaj, mały przyjacielu. Dziś nauczymy się, jak pozbywać się tych, którzy cię ograniczają. Następnego dnia Kamil już nie jest sobą, nie mówi, nie śmieje się, a w jego oczach czai się coś złego. SCP 993 to zakazana kreskówka, którą mogą oglądać tylko dzieci. Każdy odcinek uczy je czegoś mrocznego. Fundacja SCP zabezpieczyła wszystkie znane nagrania, ale czy na pewno wszystkie?